No i właśnie, kiedy Wawrzyczek stara się utrzymywać dystans, nie były to oczywiście ciosy, które wstrząsnęły Jordanem. Większość z nich Anglik przyjął na gardę, ale stopowały akcję rywala. Teraz ten prawy na prawy, no ryzykuje, bardzo ryzykuje Łukasz Wawrzyczek, bo oczywiście wierzy w siłę swojego ciosu, wierzy w odporność własną na ciosy Jordana, ale wielokrotnie to już powtarzaliśmy, nie ma, jak powtarza Jerzy Kulej, dwukrotny polski mistrz olimpijski, nie ma bokserów odpornych na ciosy, są tylko źle trafieni. No i bardzo nie chciałbym, żeby w tym pojedynku Łukasz jakimś przypadkowym, szczęśliwym ciosem, jak mówią pięściarze Lucky Punch, został trafiony przez Jordana, bo kiedy sam zadaje te bardzo obszerne prawe i lewe sierpowe, jest też łatwym celem dla rywala, który na szczęście dla Polaka nie jest specjalnie wymagającym pięściarzem, który potrafi wykorzystać luki w obronie rywala. Lewy, prawy Wawrzyczka. No właśnie, to jest najlepszy sposób. Absolutnie tak trzeba boksować. Niepotrzebnie Łukasz wchodzi w te przepychanki, w tę zapaśniczą wręcz walkę z Jordanem. Traci przy tym mnóstwo sił, a kiedy zachowuje dystans, kiedy boksuje ciosami prostymi, wtedy Jordan jest absolutnie bezradny. No i Wawrzyczek zdecydowanie za rzadko używa właśnie ciosów prostych. Ken Curtis już nieraz zwracał uwagę obydwu pięściarzom na to, by uważali na akcję, których pochylają głowy. Jordan teraz wręcz atakował troszkę Polaka. No, teraz Jordan pozwolił sobie na cios po komendzie stop. I znów prawy na prawy. Chwilę wcześniej Wawrzyczek zainkasował prawy prosty. 23 sekundy do końca tego starcia ciągle Polak wyraźnie prowadzi na punkty.
Ale z jego postawy chyba do końca zadowoleni być nie możemy. Oczywiście to zawsze styl walki wynika także z tego, jak
Jeszcze lepiej, on tak samo jest zmęczony, jeszcze bardziej od ciebie.
zachowuje się rywal.
And the other arm, down, down, on here.
Popatrzmy, co
Down, look, come on, come on.
Rozluźnij się.
mówi trener Jacek Dąbrowski, który
Fill up.
Lewy, prawy, lewy się, prawy, prawy, zawsze już lewą ręką.
ostatnio pracuje także z Albertem Sosnowskim.
Zawsze tą lewą ręką.
Listen.
Ale jeszcze może być lepiej.
You're going to have to keep working. You've got to work, work, work to win the round. You can't just pick a bit of the round and then...
Popatrzmy na statystyki ciosów.
No, stop holding.
63 celne Wawrzyczka, 25 celnych Jordana.
Keep holding 1 point.
Wawrzyczek także więcej ciosów wyprowadza.
Sticking your tongue out and using your head. Now these guys, you're rubbing the wrong, you're rubbing them against them. Mouthpiece. You want it's okay. Now deep breathing. You got me? Now keep it neat and come right in behind the jab.
Popatrzmy, jak tę walkę punktują komentatorzy z